Niektórzy ludzie nie wierzą, że gdy medycyna zawodzi, można pomóc drugiemu człowiekowi energią. Niestety, często się mylą.
Znany z cudownych uzdrowień mistrz bioenergoterapii Ireneusz Stobiecki to ostatnia nadzieja chorych. Jego księgi uzdrowień to setki cudów. Posłuchajmy wypowiedzi kolejnej uzdrowionej osoby przez Ireneusza Stobieckiego, pani Jadwigi Grabskiej.
Nazywam się Jadwiga Grabski, mieszkam w Redford. O panu Stobieckim dowiedziałam się z radia. Początkowo nie wierzyłam, że cokolwiek może mi pomóc, ale mąż mi powiedział, że powinnam pójść i spróbować. Miałam dolegliwości kolana, miałam, miałam bóle w kolanie i, i kulałam przez cały rok. Brałam różnego rodzaju proszki, te proszki przeciwbólowe, które dały mi taki efekt, że mam problemy z żołądkiem teraz. I przyszłam do pana Stobieckiego. Po dwóch terapiach moje dolegliwości kolana zniknęły. Ja cały rok nie mogłam chodzić, kulałam, nie mogłam siadać, nie mogłam wstawać. W nocy budziłam się, ból mnie budził. Proszki przeciwbólowe, które brałam co cztery godziny. I jeszcze chciałam dodać, że jestem bardzo wdzięczna panu Stobieckiemu za to, co zrobił dla mnie. I wszystkim polecam pana Stobieckiego, bo wierzę, że on może pomóc, że kto przyjdzie do niego, to zostanie wyleczony i wyjdzie zadowolony.
Skończyły się kłopoty pani Jadwigi, które trwały przez cały rok. Nie pomogła medycyna, pomógł bioterapeuta. Osoby zainteresowane spotkaniem z dyplomowanym mistrzem bioenergoterapii Ireneuszem Stobieckim mogą zamówić wizytę pod numerem telefonu siedem siedem trzy kierunkowy dwa osiem trzy jeden pięć zero pięć dwa osiem trzy jeden pięć zero pięć kierunkowy siedem siedem trzy.